Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Krzysztof i dzisiaj będziemy robili wrak race'y, a zasady są takie, że pierwsze miejsce równa się jeden punkt, drugie miejsce jedno ulepszenie, a ostatnie miejsce dostaje dwa ulepszenia. Zaczynamy!
Trzeci klakson.
Dobra, wyruszamy z pierwszym wyścigiem.
Kurwa, jedź! Jedź!
Oj, BMK uderzasz we mnie, no co to ma być, no? No i widzicie, teraz ten pojedzie pierwszy. A tobie to...
A dla mnie gorzej, bo ja mam ciężką krowę.
Blazu...
O, przepraszam.
Mam wykrzywione z przodu.
No, dobra. To się wytnie, to się wytnie.
<laughs> To się zapikuje, to się piknie.
O, bez kitu, no.
<laughs>
Dobra, gonimy Blaza. BMK tam kaput ma chyba już.
Hamuj!
Znowu mam kaputę, zepsułem.
O nie, błoto.
Dobra, ja tutaj człowieku na ręcznym! Oj, nie wyszło mi skandynawski zawrót.
Nie?
<laughs>
Dobrze.
<laughs>
Nie, skręcaj, skręcaj i skręcaj.
Dawaj, Pesimko.
Krzysiu mnie tam ostro próbuje gonić.
No, ale dogoniłem cię trochę, bo miałem 160 metrów, a teraz mam 130.
No widzisz.
O, dawaj, dawaj, Pesima! I skok!
Jedź! O nie, błoto!
Dobra, dobre lądowanie miałem. Dobra.
Ja się w błoto wwaliłem.
Ja też.
A ja ledwo 80 jadę.
A ja jadę 80, a już jednak <laughs> trochę szybciej. Wow, kopakiem prawie dostałem. Co to miało być?
To jest przygotowanie na przeciwnika.
Ta. Nie no.
Pułapki.
Nie!
<laughs>
Tak.
Wyleciałem trochę. Oj, oj.
Gdzie wy już jesteście, no?
Błoto. A i dwa kółka, Krzysiu.
Ui, masz dwa koła? Czy ci odpadły dwa koła? A.
Nie, dwa kółka jedziemy. <laughs>
<laughs> A dobra. XD. Dobra, nie, dobra.
No ja, no co, no, przegrać chyba, że się
Powiem ci, inteligencja górą, inteligencja górą.
któryś rozwali.
<laughs>
Ja pierdzielę, nie. Dwa koła ci odpadły? Nie, jedziemy dwa kółka.
Cytaty, to może być jakiś cytat z tego, nie?
<laughs>
Było piękne. O, dobra. Dobry zakręt na dwójce, dawaj, Pesima! Jedź! Dawaj na dwójce!
Jedź Audi, jedź Audi.
Nie no,
Jedź Audi, jedź Audi.
BMK jedzie Audi. Dobra, Blazu tutaj widzę. Dobra, wbijam na drifcie skandynawski zawrót tutaj.
Chłopaki, no ja dopiero pierwsze kółko skończyłem.
Dobra, idealnie. I teraz gonimy go znowu.
Ja jadę. Trójka.
Dawaj. <laughs> Dawaj, dawaj. Siema, sus.
Halo.
O, BMK tu jedzie. Dawaj, dobra. Ty, ale ja cię gonię normalnie, dobre.
No, o kur...
Oj, miska olejowa mi poszła.
Ojoj, ale jakby jak już mam silnik rozgrzany i olej, to...
No. O, kołpak mi wpadł.
Znaczy lepiej teraz niż, no. Dobra, tutaj zawrotka szybka.
Jadę ulicą, opony asfalt rą. Jak pingwiny zobaczą drzewo, to na zawał umyrą. Hej!
<laughs> Jakie tutaj normalne piosenki.
Lancerek, lancerek.
Jedź kochaniutki.
Dojechałem. Jest.
Nie, no ja cię goniłem cały czas.
Wiem.
Dobra, na szczęście ukończyłem wyścig, więc Blazu dostaje punkt, a my
Ledwie.
Jedynie...
dostajemy upgrade'a.
Tak. Tak.
Na trzeci klakson start. Dobra, wyruszamy. BMC odpadł bagażnik.
To mam nie wyłączać? Bo ja wam przeszkadzać nie chcę.
Znaczy, ja nie chcę się wypraszać Sus Pingwin, nie? Ale no jakby już mamy ten.
Jak będziesz coś nagrywać, to nie będę wchodził.
No dobra.
No dobra.
Konarka, jak co? A czy chcesz posłuchać?
Nie, to tam. Później możemy zagrać. Będziesz live'a dzisiaj robił, Krzysiu?
Będę chyba, no. Bo widzowie, nagrywamy to w piątek. No z Bima najprawdopodobniej. O, BMK jak wleciał w drzewo!
Jak się uda, to będziesz miał reklamę u mnie na odcinku.
O, dzięki.
Dobrze, to pozdrawiam wszystkich oglądających.
<laughs>
<laughs> Co z Pingwin, czasami mu ten, czasami tam, no, odwala mu trochę, że się zmienia w kamienie i się chowa, a czasami bardzo kulturalny człowiek. O!
Czasami ma przebłyski normalności.
<laughs>
Żyję i jadę.
Ty mnie tam gonisz.
No ja cię tu gonię! No nie, to błoto głupie tu jest wszędzie.
Nie dostaniesz mojej dupy.
Co? <laughs>
<laughs>
No?
Nie, dobra. Może twoje drzwi dostanę, poczekaj.
Bagno!
Tak!
Ja chcę drzwi. Bo ja, nie, ja.
I tu cię doganiam! Na prostej pesimka lepsza!
Nie! <laughs>
Kurde.
No chodź tu, no znowu
Widzowie,
Okrążenie.
przegram.
ostatnia szansa, żeby go tutaj dogonić. Kołpak ci odpadł, widziałem.
Nieprawda. <laughs> Kłamiesz.
Zderzak jakiś odpadł, coś poleciało. Nie, no głupi ten zakręt, nienawidzę go. Dobra.
Jedź!
Poczekajcie chwilę.
No nie wiem.
Nie!
<laughs> Nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Nie no, nie, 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 nie. Dobra. Tak, jedź! Dawaj! Dajesz Pesima! Jedziesz!
No co to ma być?
Nie dam ci się.
Tak, tak! Jedź, doganiam cię cały czas! Dawaj Pesimo! Dawaj Pesimo, jedź! Musimy go dogonić. Mamy ulepszony silnik. Dawaj Pesimko, jedziesz. Dasz sobie radę. O nie, o, ucieka nam trochę. Oj! Tutaj nienawidzę lądować. Nie, to głupie błoto. Dobrze? Gonimy go. Cały czas go gonimy. Ej, dobra. Dobra, teraz musimy się... Nie!
Jest.
Wyleciałem! Nie!
Jest.
Wróć! Wróć! Jedź, dawaj! Ale pech, o nie!
Jest.
Ajajaj! Ajajaj, ale lipa! Ale już cię miałem, już cię miałem. Dobra.
Przegrałem.
Blazu, zobacz, w jakim ja stanie jadę.
Więc Blazu dostaje następny punkt.
Krzysiu dojeżdża. O kurde, ten już jest tak powgniatany. Co ty w drzewo uderzyłeś?
No tak.
<laughs>
Ojoj, ojoj, co tu się stało? Co tu się stało?
Co to się stanęło? Te Audi to teraz tylko na złom.
<laughs> Ale jak to wygląda w ogóle to Audi? Co to jest? Patrz na to, co to w ogóle ma być?
That's Dobra.
Dobra.
Niemieckie sił.
No to trzeci klakson, wyścig numer 3. Poczekaj, ręczny zaciągnę. No nie, ręczny mi się właśnie zaciągnął, kurde. Wcisnąłem ten taki... O, widzę tutaj...
Zostaw mnie!
<laughs> Nie, no widzisz, znowu mnie wszyscy wyprzedzili.
<laughs>
Oj, Blazu!
To bez sens.
Wow! Co się stało? Ja dosłownie na tobie byłem przez chwilę, co to jest?
Tragiczne jest to.
<laughs> Dawaj, dobra, wyprzedzanko.
Tragiczne jest to.
I jesteśmy widzowie pierwsi, wygrywamy ten wyścig.
Tragiczne jest to.
O, ale to leci!
Wiesz, musisz jeszcze umieć je dobrze zrobić, nie?
Uuu.
Ja dwoma modyfikacjami bym zrobił to Audi tak, żebyście go nie dogonili.
Dawaj, dawaj, jedziesz, Pesimka.
Właśnie, a ja nie potrafię ulepszyć jeszcze.
No i już znikamy z pola widzenia BMK i Blaza, więc no.
Koło mam skrzywione przez ciebie.
<laughs>
Dobrze, drugie miejsce chociaż będę mieć.
Dawaj, dawaj, wygram to. Brawy skok. Oj! Niebezpieczne, system indukcyjny mi się uszkodził. Już nie mogę ładować mojego telefonu, nie! Co zrobiłem? Dobra, muszę jechać po prostu.
Azu, I gonię you. Albo Krzysiek, gonię cię.
Nie.
Spadaj! Nie dam się. Jeszcze mogę spróbować to wygrać. Chociaż wątpię, bo to, co zrobiłem, było tak idiotyczne, że po prostu no.
Wyleciałeś z zakrętu i wjechałeś za barierki.
No dokładnie.
Oj, zimówka frigo, te! <laughs> Ja to do golfa przekładam.
Kurna, no i znowu będę ostatni.
Dawaj! Ej! Dobra, już się tutaj gonię. Dobra. I teraz tylko nie zahacz barierę, dobra. I teraz full gas, dawaj. Full speed. Gonimy go. BMK tutaj jedzie po prawej,
Ej.
Dzięki.
witamy.
Jeszcze nie gruzem.
Ten mnie goni cały czas.
Oj, ale uderzenie! Dawaj, dobrze, wyprzedziłem go. To było pierwsze miejsce.
Na błotko mnie wepchnąłeś.
To było pierwsze miejsce, ale silnik mi się zaczyna przegrzewać.
Znowu będę ostatni.
Widzę, że ci się na szybko kopci.
Trochę za szeroko pojechałem, dużo za szeroko, ale dobra. Tak wygrywamy to. Ale wydaje mi się, że dojadę do końca.
Żeby ci silnik wybuchł. Żeby ci panewa zaczęła stukać.
Nie, nie, jeszcze nie jest aż tak krytycznie.
Tak, tak.
Jeszcze jest jakby trochę miejsca do całej czerwonej kreski. Tylko teraz nie wyleć. Dobra. Przegrzał mi się płyn ogólnie. Nie! Piston rings damage.
O! A nie, już cię raczej nie złapię.
Dawaj, no tracę już moc dużo. Już mi zaczyna tak przerywać silnik, to bardzo źle. Ale chyba dojadę na metę. Dawaj.
Kurna, ej, a moje auto znowu się nadaje tylko na złom.
Czyżby Krzysztof zdobył pierwszy punkt w dzisiejszym odcinku?
Jezu, ja się przewróciłem jeszcze. Dobra, jedź. Dojechałem. Jaki jestem szczęśliwy, o matko. Więc pierwszy punkt dla nas, widzowie. Jesteśmy na drugim miejscu za Blazem. Dziękuję. Ty to mi przebiło bak z paliwem.
Proszę. <laughs> Dobra.
Dobra, więc teraz Blazu i BMK robią upgrade'y, my zostajemy takim samochodem, jakim jesteśmy, więc upgrade'y i zaczynamy wyścig numer 4. Więc rozpoczynam odliczanie.
O kurde, to już ten
Oj, oj, Blazu! Kołpak mi ukradłeś, co to ma być?
złodziej.
No, złodziej jeden. Kołpak mi ukradł, prawy tylny kołpak. Oj!
O!
O nie! Nie, koło mi, wkręciło mi się coś w...
Lewo zrobiłem, lewo zrobiłem.
Kręciło mi się coś w oponę, ja już mam po wyścigu praktycznie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Koło mi odpadło, widzowie.
No, to patrzymy teraz na naszych przeciwników, jak będą tutaj sobie radzili. Widzę, że BMK jedzie, Blazu też w miarę daje radę, chociaż już tutaj widzę, że odjął sobie trochę paliwa.
Rozpędzaj się, kurna, tym DDI, kurna. 1.9 powinno.
DDI, DDI!
Dobra, Blazu tutaj dojeżdża do wyskoków. Pierwszy wyskok, w miarę dobre lądowanie. Drugi trochę gorszy, ale też może być. W ogóle na moim ekranie pokazuje, że wywaliło ci półośkę i chłodnica poszła, więc ciekawe.
A u mnie jest wszystko okej, okej.
I masz cały przód rozwalony jak coś.
Wiem.
Tutaj jedzie BMK. BMK ma coś wkręcone pod podwozie, więc nie wygląda to dobrze dla BMki.
No zderzak tam, ty kurna, tylko zderzak.
Ale ten diesel jak przejeżdża, to powiem ci, no. O matko, lewitowałeś u mnie przez chwilę. Dobra, Blazu przejeżdża pierwsze okrążenie i jest na linii mety i rozpoczyna drugie okrążenie. BMK zaś jest na przedostatnim zakręcie. Już teraz będzie ostatni zakręt przed linią mety, więc wydaje mi się, że Blazu wygra ten wyścig.
Ja mam nadzieję.
No a tam moje martwe ciało leży. Bez koła.
Cześć.
Siema.
Jedź tym złomem, bo cię na złom sprzedam.
<laughs> Logiczne.
W cenie złomu pójdziesz.
A ja mam wyciek z chłodnicy.
Wyciek z chłodnicy. Ojoj, to jak już ci chłodnica cieknie, ale chyba już na drugim okrążeniu to powinieneś dać radę. Dobra, Blazu już jest na tej prostej po serpentynie.
Przegranie płynu.
A BMK jest obok mojego martwego ciała. Blazu jedzie dalej i zbliża się do wyskoków. Zobaczmy, jak jego samochód poradzi sobie teraz po uszkodzeniach. No, w miarę nieźle.
Nie, zatopiłem się.
Uszkodzona chłodnica.
To u mnie masz uszkodzoną chłodnicę od tamtego okrążenia.
Jak ja wyglądam?
Dobra, idziemy zobaczyć BMK jak wygląda, bo się pyta. Oj, BMK już nie jedzie. Kaput, BMK. Więc Blazu, chyba wygrywasz ten wyścig, więc masz teraz 3 punkty, bo jesteś ostatnim, który jedzie.
Deklasacja.
Czyli ja mam ostatnie miejsce, BMK drugie, a ty pierwsze. Gratulacje.
No to Jej.
Rozpoczynam wyścig numer 5. No.
Poszedł.
Ale
O, ale idzie!
A bo mi edit wszedł.
Aha. No, albo będę miał skill issue jak teraz.
Mamy pierwsze miejsce.
Nie na długo, nie na długo, Blazu. Nie.
Ej, ale to 3-0 będzie. I siema, Krzysiek.
Ale dostałem!
<laughs>
Nie spodziewałem się tego.
<laughs>
No on się tylko z tobą kulturalnie przywitał.
Jakby teraz to utrudniasz tylko...
Wyprzedzonko na zakręcie będzie? O tak! O tak!
Nie wolno, nie wolno na zakręcie.
Nie! Nie!
Może z drugiej strony wyjechać.
Blazu uszkodził mój tył lekko.
Nie, nie.
Teraz mój rewanż, teraz, żebym mógł go uszkodzić.
Nie, już nie uszkodzi.
Dobra, lekki door banging tutaj mamy.
Tak. Nie,
Oj, ale kamikadze, co to było? Co to było? Totalne kamikadze ze strony Blaza tutaj.
jedź.
Kurde.
Ej, bo się mój zaraz. O. Puszczaj, mówię puszczaj.
Kurde, no.
Nie mam zbieżności z przodu.
Ja z tyłu chyba. I z przodu w sumie też.
Dobra, drugie okrążenie.
Ja też drugie rozpocząłem.
<laughs> Jak wy jeszcze jedziecie, ja już nie jadę.
Dobra.
Prawie.
To musisz ulepszyć swój samochód jeszcze bardziej.
Pod względem wytrzymałościowym.
No. Dobra, Blazu, dogoniłem go. Moje lewe tylne koło jest całe skrzywione. Nie wiem, jak ja dam radę.
Ciekawe dlaczego.
Muszę to zrobić taktycznie, muszę to zrobić taktycznie. To jest taktyka. Ale się w niego tutaj... No i teraz robimy up and over i wyprzedzanko.
Dawaj, dawaj, żebym się obrócił.
Dobrze! Wyprzedzony! Mamy pierwsze miejsce! Czy to będzie drugi punkt dla mnie? Zaraz się okaże.
Ale tak ładnie bym cię złapał tam.
No to, ale na szczęście napęd na 4 robi swoje, że masz lepsze przyspieszenie.
No.
Bo
Jadę, jadę, jadę.
myślę, że jakbym nie miał napędu na 4, to może bym nie miał takiego przyspieszenia i byś mnie złapał.
Jeszcze.
Jedź. Drzwi mi się otworzyły. Wypadnę.
<laughs> To jest gra. Tutaj to nie wypadniesz. To. Ale ty mnie tam gonisz ładnie.
No to się wywaliłem.
Pomocy, wjechałem w jakieś drzewo.
Dobra, i wygrana będzie moja, więc dostaliśmy drugi punkt dzięki temu świetnemu samochodu. Dobrze, widzowie, więc teraz rozpoczynamy wyścig numer 6 i odliczam. O Blazu!
Nie będę się z wami tam z tyłu bawić, tylko od razu do przodu jadę. Nie.
<laughs> Ale wyleciał! Nie, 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 nie! Przede mnie! Przede mnie! Dobra, na szczęście nic mi...
Znowu mi W ogóle skręcać nie mogę przez ciebie.
Na szczęście...
<laughs>
Dobra, wyprzedzony. Mamy, widzowie, pierwsze miejsce.
No, nie rozkręcać nie mogę.
O nie, we mnie będzie. A jednak nie.
Ja mam, <laughs> ej, przednie koło skrzywione do środka, a tylne koło do tyłu.
Oj, Blazu, co to było? Co to, Blazu, było?
Janne Ahonen, kiedyś cię pokonam.
Nie pokonasz mnie, już teraz wątpię. A może jednak im nie pokonasz, jak wylecę i wypadnę i umrę? O nie, no kołpak mi odpadł, ale pech. Dobra. O! Nie! Co ja zrobiłem? Jakim ja to cudem zrobiłem? Dobra. Spowolniłem ciebie trochę przez to, a ty mnie obróciłeś. Dobra, teraz musimy, widzowie, dobry wykręt zrobić. Ale... Może, no.
O, silnik mi wybuchł.
Aha! Czyli wygrywam punkt?
BMK jeszcze jedzie.
Jak?
<laughs> Ale tutaj bynajmniej się starasz, bo widzę, że tam krążysz. No, czyli wygrałeś, Krzysiu, gratulacje.
Brawo! Czyli mamy 3-3 teraz, tak?
Tak, dokładnie.
Dwie modyfikacje
Czyli wynik to jest 3-3.
No.
Dobra, czy wszyscy jesteśmy gotowi na ostatni wyścig?
Tak.
Dobrze, więc rozpoczynam odliczanie. Dobra, wjedziemy ostatni wyścig. Bęka mnie próbuje taranować.
Uj się, kurna.
Oj! Co tu się stało? Ty, bo... Dobra, to ja nie żyję.
<laughs>
BMK wypada.
Nie wiem, ale kurna.
To jest wyścig decydujący o was.
Dogoń mnie najpierw.
Ja wypadłem niestety.
Dogoń mnie najpierw, Blazu.
Nawet jak BMK wygra, to i tak jesteśmy, Krzysiu, na remisie.
No.
Mój honorowy punkcik muszę zdobyć.
No chyba go nie zdobędziesz.
Wow, BMK się rozwalił! BMK wyrusza dalej za Blazem w tym momencie. Czyli wygląda na to, że być może, że Blazu wygra ostatni punkt decydujący.
Nie?
I wygra cały wyścig. Cały odcinek wygrasz zaraz.
Nie, siatka, siatka, siatka. No i tam.
A jak już widzowie tak długo oglądacie, to możecie oczywiście zostawić łapkę w górę, tam suba, jak jeszcze tego nie robicie. No, komentarz napisać, czy chcecie więcej takich filmów, czy wam się podobał taki film. No. I możecie zobaczyć kanał Blaza, link w opisie będzie, tam podlinkuję, to... No.
<laughs>
To już
I zapraszam na Discorda, można pograć.
ja się wywaliłem.
Można pograć z nami na streamie na przykład, jak będzie. Dobra, więc Blazu jedzie drugie okrążenie. Ale BMK w ogóle... BMK się przewrócił, więc Blazu gratuluję wygranej.